To wydarzyło się dokładnie siedem lat temu, gdy chodziłem jeszcze do liceum. Mieszkałem wtedy z rodzicami w małym miasteczku, a obok nas, w niewielkim domku, mieszkał nasz sąsiad. Zawsze chodził boso, dlatego zwykliśmy nazywać go Panem Piętą. Za każdym razem, gdy go spotykałem, ten namawiał mnie, żebym go odwiedził, jednak moja mama zawsze szybko reagowała i przestrzegała mnie, abym z nim nie rozmawiał. Powiedziała, że parę razy słyszała dobiegające z jego domu krzyki kobiet. Sama przyznała, że mogło jej się tylko wydawać, ale mimo to była pewna, że z tym facetem jest coś nie tak. Ja miałem trochę inne zdanie. Pewnego dnia spotkałem go przypadkowo w drodze do szkoły. Zapytał, co u mnie, na co odpowiedziałem mu, że mam już dość szkoły. Ten uśmiechnął się szeroko i powiedział: Chciałbyś uwolnić się od tej nudnej szkoły, co? Myślę, że mogę ci w tym pomóc. Przyjdź do mnie, to pokażę ci, jak to zrobić. Wtedy wyciągnął do mnie rękę, ale w tym samym momencie poczułem ogromny niepokój. Jakaś dziwna aura otaczała jego osobę. Wiedziałem, że jeśli podam mu swoją dłoń, to stanie się coś złego. Odwróciłem się i odszedłem, mówiąc, że moja mama by mi na to nie pozwoliła. Jego usta wciąż się uśmiechały, ale oczy były smutne. Był zawiedziony, a jego dłonie całe drżały. Tego samego dnia ciekawość nie dawała mi spokoju, więc postanowiłem po cichu podejść pod jego dom. Ostrożnie zerknąłem przez okno i ujrzałem go jedzącego chleb i popijającego wino. Dostrzegłem również kobiety leżące na kanapie i na łóżku. Przestraszyłem się i wróciłem do domu, jednak jako głupi dzieciak nie zrozumiałem, jak poważna jest to sytuacja. Przez parę następnych dni, za każdym razem, gdy mnie spotykał, krzyczał do mnie: Uwolnijmy cię od szkoły! Pewnego dnia usłyszałem hałas, więc wyszedłem na zewnątrz. Wokół domu pana Pięty było mnóstwo policji. Wtedy dowiedziałem się, że w jego domu znaleziono ciała trzech martwych kobiet. Pierwsza leżała w łóżku, druga na kanapie, a trzecia w wannie. Wokół każdej z nich leżały rozerwane łańcuchy, a na ich karkach wycięte było słowo wolna. Gdy policjanci prowadzili pana Piętę do radiowozu, ten maniakalnie wykrzykiwał: One w końcu są wolne. Wolne od jarzma tego świata. Wszystko dzięki mnie. Podobno podczas przesłuchania, gdy śledczy pytali go, dlaczego zabił te kobiety, ten odpowiedział: Jak pan myśli, czym jest wolność? Jedynie śmierć jest prawdziwą wolnością. Wolnością od problemów i zmartwień, od życia na tym zniszczonym świecie. Tylko głupcy mogą uważać, że jestem kryminalistą przez to, co zrobiłem. Ja się tym nie przejmuję. Wiem, że to był jedyny sposób, aby te kobiety zaznały prawdziwej wolności i szczęścia. Śledztwo ujawniło, że pan Pięta porwał te kobiety i założył im na szyję łańcuchy, które następnie zrywał im siłą, co miało symbolizować ich uwolnienie. Na całe szczęście ten psychopata trafił do więzienia. Po jakimś czasie dostałem od niego list. Taka była jego treść. Bardzo mi przykro, że jestem tu zamknięty i nie mogę cię uwolnić. Nie musisz się jednak martwić. Wysłałem do ciebie przyjaciela, który w końcu uwolni cię od wszelkich zmartwień. Wierz mi, chłopcze, w końcu zaznasz prawdziwego szczęścia. Gdy tylko spotkasz mojego przyjaciela, oddaj się w jego ręce i nie stawiaj oporu. Poczujesz w końcu prawdziwą wolność, a twoje wszelkie żale i problemy rozwiążą się w mgnieniu oka. Nie mogę się doczekać, aż w końcu będziesz wolny. Ja niestety będę w stanie zobaczyć to jedynie na zdjęciu. Do tego czasu uważaj na siebie. Natychmiast po przeczytaniu pobiegłem do taty, który zadzwonił na policję. Zatrudnił nawet ochroniarza, który miał mnie pilnować. Parę dni później przyjaciel pana Pięty włamał się do naszego domu. Zaczął dusić ochroniarza łańcuchem tak długo, aż w końcu ten upadł na ziemię. Następnie zaczął uderzać młotkiem w łańcuch, chcąc w ten sposób go zerwać, ale na szczęście w samą porę do domu weszli policjanci, którzy aresztowali napastnika. Ochroniarz był mocno pokiereszowany, ale przeżył. Napastnikiem był oczywiście przyjaciel pana Pięty. Po tym zdarzeniu moi rodzice zdecydowali o jak najszybszej przeprowadzce. Minęło siedem lat i dzięki Bogu do tego czasu nic złego się już nie wydarzyło. W głębi duszy jednak ciągle się boję, że pan Pięta znów wyśle mi list.